Rozwiąż równanie. Mamy równanie trzeciego stopnia. 4x do trzeciej, dodać 4x kwadrat, odjąć x, odjąć 1 równe 0. Spróbujmy sobie zrobić tutaj dwie pary, ponieważ mamy cztery składniki. Pierwszą parę i drugą parę zróbmy w ten sposób. Z pierwszej pary wyłączmy wspólny czynnik poza nawias. To będzie wspólnym czynnikiem tej pary 4x kwadrat. 4x kwadrat razy ile daje 4x do trzeciej? No razy x. Dodać 4x kwadrat razy ile daje 4x kwadrat? Razy 1. Mamy wyłączone poza nawias. Teraz weźmy drugą parę. Spróbujmy minus jedynkę wyłączyć poza nawias. Jako wspólny czynnik to będzie x dodać 1. To jest równe 0. Sprawdź sobie, czy masz dobrze. Minus 1 razy x to minus x. Minus 1 razy 1 to minus 1. Jest ok. Zatem teraz wspólny czynnik wyłączymy poza nawias. Pogrupujemy wyrazy. To, co w nawiasie, które się powtarza, wyłączymy poza nawias, a w drugim nawiasie damy to, co stoi przed nawiasami, czyli 4x kwadrat minus 1. Tak jakbyśmy po prostu ten nawias x plus 1 wyłączyli poza nawias. Super. Mamy postać iloczynową. Co teraz? Zwróć uwagę, drugi nawias to wzór skróconego mnożenia. Różnica kwadratów. Zatem zapiszmy. Pierwszy nawias nic się nie zmienia. Drugi nawias. Zobacz, jeśli to jest a kwadrat minus b kwadrat, to mógłbym to zapisać tak. 2x do kwadratu minus 1 do kwadratu. Teraz ten wzór skróconego mnożenia mam nadzieję, że jest bardziej widoczny i spróbujemy go zapisać. 2x minus 1, 2x dodać 1.
Iloczyn trzech czynników. Każdy z czynników przyrównamy do zera. X równe minus 1. Tutaj 2x minus 1 równe 0, więc jedynkę przeniosę na prawą stronę, podzielę przez 2. X to jest 1 druga. I tutaj 2x plus 1 równe 0. Jedynkę przeniosę na drugą stronę, dzielę przez 2. X jest równe minus 1 druga. Okazuje się, że moje równanie ma trzy rozwiązania. Zapiszę odpowiedź do zadania. Rozwiązaniem są liczby minus 1, minus 1 druga oraz 1 druga. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.